Siemaneczka widzowie. Dzisiaj będziemy grać w Roblox, w popularną grę Steal a brainrot.
Nubini Pizzanini.
Więc kupujemy Nubini Pizzanini. No i zaczynamy. Sobie zablokujemy bazę jeszcze, może dzisiaj nam się uda okraść kogoś. Tutaj jest jakaś osoba. O, ma tego nowego peta, co był w aktualizacji dodany.
Bananita Dolfinita.
Więc może mi się uda ukraść. Spróbujmy trafić. Tu. Tak.
Frigo Camelo.
No i się restartujemy. Niestety nie udało się. Teraz kupimy sobie więcej Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Mamy już trzech aż. No idą. Przypominam o zostawieniu subskrypcji oraz łapki do góry.
Tung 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 Sahur.
O, jest jakiś śmigłek, ale mnie nie stać.
Gangster Futera. Trick Track Badaboom.
Dobra.
Rhino Tosterino.
Svinina Bombardino.
Nie, ta pałka jakoś nie działa.
Rhino Tosterino.
O!
Rhino Tosterino.
Dostała hita.
Rhino Tosterino.
Hitam. Jest. To jest jej? Nie. Tu. O, baza chyba. Tak. <gasps> Ona ma tego! O kurde.
Rhino Tosterino.
Będzie trzeba to jej ukraść.
Rhino Tosterino.
Idziemy do swojej bazy. O, już tutaj mam dużo pieniędzy. 295. Ziomuś ma bazę otwartą.
Bananita Dolfinita.
Lecimy do niego. To ukraść.
Frigo Camelo.
Gdzie on? Nie widzę go. Nie gadajcie. Jest! Jest, jest, jest! Już mamy pierwsze 1000. Coś kupimy dobre. Ale tu są teraz dobre pety.
Pioniro Golubiro.
Pierwsze co to idę sobie kupić coś w sklepie.
To chyba sobie kupię. O, właśnie, żebym szybciej chodził. Znaczy, no, chodził. Już może któregoś Noobini Pizzanini sprzedamy. Bo mamy kilka już.
Tosterino Golubiro.
Teraz poszukamy jakichś droższych. Ktoś ma otwartą bazę i tam. Nie! W ogóle co sprawdziłem, co słyszę? A, tung, tung i tripi tropi. Miejsce zablokujemy bazę. Dobra, mamy 90 tysięcy aż. Chyba sobie to kupię.
Bambini Crostini.
O, to jest ten nowy pet, co dodali go w aktualizacji. Więc może uda nam się go zdobyć. Jest bry pata.
Brr Patapim.
Możemy sobie kupić. Sprzedamy tego. 100 tysięcy, pierwsze 100 tysięcy. Tutaj za 3 minuty będzie pierwszy legendarny. Czekamy sobie na coś fajnego. Kolejny bry patafim. Możemy zakupić.
Brr Patapim.
No i sorry widzowie, że dawno nie wrzucałem odcinków, ale po prostu nie mogłem. Wiem, że są wakacje, ale po prostu nie miałem czasu. Znowu sobie kupię.
Bambini Crostini.
No i sprzedajmy to. Dwa razy brybrepata. Jest ta sowa, która będzie dawać.
Perochello Lemonchello. Bambini Crostini.
No i to delfin
Bananita Dolfinita. Brr Patapim.
jeszcze jest.
Brr Patapim. Brr Patapim.
O, bije, czekaj, trzeba go hitnąć. Go tutaj pilnujemy.
Bombardiro Crocodilo. Cappuccino Assassino.
Nie, 300 tysięcy, 350. Ajajaj.
Dobra. I sprzedamy sobie tych słabszych. O tak, ale na starcie tego mityka fajnego mieć. Sobie poczekamy tutaj na jakieś lepsze pety, a może w tym czasie coś komuś ukradniemy. Za 9 sekund jej się baza otwiera. Za minutę, bo jest pierwszy legendarny. Czekaj, co by tu się... Dobra, niech będzie już to. Ajajaj, nie zdążyłem. A już bym miał takiego dobrego peta. Znaczy brainrota. Bo za 37 to sobie kaskę naszykuję. Mam 300 tysięcy, raczej nie będzie stać. 16. Teraz może się z kimś pobijemy. Tutaj czekajcie już. Aha, najwięcej ma tylko 18 milionów. Szympanzini bananini, szybko bierzemy.
Chimpanzini bananini.
I pilnujemy, pilnujemy, pilnujemy. O, ta baza jakaś taka ciekawa. Nie, nie jest jakaś. To jest chyba nowy. Szybko idziemy bazę zamknąć. Mamy szympanzini bananini, ale ja to widzę. To jest raz.
Strawberrelli flamingelli.
Tylko raz ja to mogę kupić. Jest ten nowy, też go zakupimy.
Salamino pinguino. Nubini pizzanini.
Czekaj, coś sprzedamy. To chyba sprzedamy. Dwa.
Cappuccino hippopotamo.
Ale mam takie dwa, które dają powyżej 1000.
Burbaloni luliloli.
I teraz tung tung potrzeba i trypi tropi. I będziemy robić rebirth. To tung tung jest i trypi tropi.
Tung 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 sahur.
My poczekamy. Myślę, że w tym odcinku zrobimy rebirth i już zakończymy.
No i zbieramy na rebirfa. Mamy Tung Tunga, ale tu jest coś mocnego, nie ma. Ale to jest to delfiny, to nie wiem, czy kupować. To jest, to sobie na pewno kupię.
Ballerina cappuccina, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina.
Ja go pilnuję tutaj. No i ja już mam. I tam trzeba go hitnąć. Bo ja już widzę, że klepa na kijek, na kijki. No. Co przesuniemy tak. O, jest Trilmero. Sol dostała, moja baza się odblokowała. Ale go tam walnąłem. No i mi przepadło. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Nie wiem, długo to bym chciał coś takiego ciekawszego zebrać. Żeby zdobyć więcej kasy. Nim się na kije poklepiemy. Oj, coś dawno się nie hitaliśmy, ale go
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
dostał. To jest jego baza, tak? To trzeba go tam gdzieś. Ciągle leży, ciągle leży. Dobrze, dobrze. Tu moja baza się otworzyła. O nie, nie, nie. Jego baza się otworzyła. Chcę z nim się poklepać. Na kija. O nie, nie, nie. To jest... Dwa. A dobra, to już wiem. Mu nic nie ukradniemy. Teraz go jeszcze raz hitniemy. No.
Zamykamy go znowu. Ej, hit. Zbieramy kaskę sobie.
Perochello lemonchello. Berry berry bicus dicus bombicus. Bananita dolfinita. Bananita dolfinita.
Ło, Ziutek, ogarnij się. On tak mi utrudnia ten challenge.
Chef Trabracadabra. Svinina bombardino.
Nie, ja już sobie odpuszczę, ale ja bym to kupił. Już mam prawie 800 już.
Ta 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 sahur.
No i się no i zginął, nie wiem jak, ale zginął.
Brr brr patapim.
900 tysięcy już.
Bananita dolfinita.
Co nam da rebirth? O, wyrzutnia pszczół jakaś. Cewka grawitacyjna. Właśnie to... Czy to będzie ostatnie to? Mamy milion rebirth. No jak tryb... Aha, bo to jest Trulimerotrulicina. To o, jest trybitrop.
Trippi troppi.
Będziemy tutaj pilnować. Będę chyba pierwszy na tym serwerze z rebirthem.
Lupini pizzanini.
Rebirth jest.
Avocadini guffo.
No i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Boneca ambalabu.
Mam nadzieję, że wam się podobało. No i kolejny odcinek postaram się nagrać jak najszybciej. Cześć, siema.